Cześć, jestem Ignacy. Dzisiaj jest trzynastego listopada, środa, a oto fragment Ewangelii na dziś. Jezusie, Mistrzu, zmiłuj się nad nami. W tym fragmencie chodzi o to, że ludzie krzyczeli do Jezusa, żeby ich uzdrowił. I Jezus to zrobił. A ewangelicznym challenge'em jest to, żeby w modlitwie wieczornej pomodlić się jak trędowaci i, i powiedzieć, co potrzebujemy i zawołać jak oni. Nie zapomnijcie zostawić lajka i subskrypcji. Pa!